Algorytmy, czy to, co nazywamy AI, to, co nazywamy sztuczną inteligencją, one są porównywalne do rewolucji przemysłowej. One po prostu rynek pracy postawią na głowie. Już dzisiaj mówi się, że niektóre zawody mogą po prostu zniknąć. Myślę, że to jest troszkę zbyt daleko powiedziane, że zawsze to człowiek będzie miał tutaj rolę decydującą i zawsze to człowiek będzie finalnie podejmował decyzję. Natomiast na pewno ulegną przekształceniu pewne procesy, szczególnie procesy biznesowe, procesy związane z wykorzystywaniem pracowników. Inne umiejętności zaczną być w cenie, inne kompetencje. To tak jak w XVII wieku, w XVIII wieku w Anglii zaczęły pojawiać się pierwsze automatyczne czółenka tkackie, no to skończył się rynek dla tych, którzy tkali ręcznie, no bo wszystko to, co kiedyś robiło się ręcznie, teraz robił automat. Tak się zaczynała rewolucja przemysłowa. AI pewnie pełni podobną rolę, to znaczy wywróci wszystko do góry nogami. Pojawią się zawody, których dzisiaj nie ma, pojawią się kompetencje, o których dzisiaj się w zasadzie nie mówi. Duże ciśnienie, widzę, odczuwają dziennikarze. Już nawet na czołowych polskich portalach internetowych są zapinane takie modele, które pozwalają streścić artykuł. Jeżeli chcesz przeczytać krótszą wersję tego artykułu, to kliknij tutaj. Nasz model streści ci ten artykuł, żebyś nie musiał tracić czasu na czytanie tegoż. Muzycy, tacy na przykład amatorzy jak ja, zaczynają dostawać do ręki narzędzia, które pozwalają nie tylko pisać teksty, ale też pisać muzykę. Póki co i te teksty są fatalne i ta muzyka nie jest najlepsza, ale pewnie algorytmy nie powiedziały jeszcze ostatniego słowa. Ale są też zastosowania całkiem poważne. Na przykład wszyscy wiemy, że mamy w Polsce kryzys radiologów. Jest tych lekarzy mało, niewielu. Zanim oni wydadzą stosowną opinię, często mija dużo czasu, a czas w przypadku leczenia nowotworów jest absolutnie fundamentalną i priorytetową wartością. Już dzisiaj algorytmy potrafią analizować zdjęcia z diagnostyki obrazowej i potrafią oddzielić te zdjęcia, na których nie widać nic, żadnych podejrzanych zmian, od tych zdjęć, które powinien zobaczyć fachowiec i ocenić, czy zmiany uwidocznione na tych zdjęciach są albo mogą być niebezpieczne. I to jest bardzo konkretne rozwiązanie.